Słowo na dzisiaj. Dzisiaj mamy 32. część z książeczki Codzienne rozważania biblijne autorstwa Bob i Debbie Gass. Dzisiaj mamy temat Ty i niewolnictwo seksualne. Abym zgnębionych wypuścił na wolność. Ewangelia Łukasza 4:18. Nieletnie dziecko lub młoda osoba uprowadzana jest przez handlarzy ludźmi co 30 sekund. To prawie milion rocznie. Wielu z nich zmuszanych jest do obsługiwania nawet 30 do 40 klientów w ciągu nocy. Łatwo sobie wyobrazić, co zrobiłyby rządy na całym świecie, gdyby milionowe miasto zostało wzięte do niewoli, a jego mieszkańcy byli codziennie wykorzystywani i maltretowani. Jeśli myślisz, że to straszna niegodziwość, oto statystyka, która powinna złamać ci serce i powalić na kolana. Tylko 1% osób porwanych w celach seksualnych udaje się uratować. Co dzieje się z pozostałymi 99%, kiedy zostają uznani za zbyt starych, by mieć wartość dla stręczycieli, albo są zbyt chorzy, by pracować, są wyrzucani jak śmieci. To emocjonalne i psychiczne kaleki, które ze skutkami traumy zmagają się do końca życia. Być może myślisz, to smutne i szokujące, ale dzięki Bogu to nie moje dzieci ani wnuki. Dzięki Bogu. Ale jako odkupione dziecko Boże masz obowiązek się o nich troszczyć. Jezus powiedział, że przyszedł, aby opatrzyć tych, których serca są złamane, więźniom głosić wyzwolenie, zgnębionych wypuścić na wolność. Oznacza to, że zamiast unikać problemu, powinieneś być świadomy faktów, poczuć się zaalarmowanym i zaktywizowanym. Politycy zaczynają działać dopiero wtedy, gdy w danej sprawie zabierze głos duża liczba osób. Więc mów, zacznij się modlić, wspieraj służbę, która jest zaangażowana w pracę z poszkodowanymi. W ten sposób pewnego dnia będziesz mógł stanąć przed Bogiem i powiedzieć: Panie, zrobiłem, co mogłem.